Warunki spartańskie, ale szlagier mojego szwagra musi... Proszę bardzo. Ile mamy jajek? siedemnaście.
siedemnaście.
siedemnaście jajek, pół kostki drożdży, trochę miodu i dajemy mąkę i zobaczycie, co z tego zaraz wyjdzie.
Teraz Seba.
Nawet znaleźliśmy trzy paczki, nie będziemy się męczyć widelcem. Pięknie rozmieszane, odstawiamy na pół godziny.
Jest okej.
Hello.
Hello.
No, nie będziemy tak za długo czekać chyba. Będzie szybko.
To jest gofer.
Czy jakieś niedobre wyszły, wiecie?
Nie ma co.
Jakaś lipa.
I tak to, kochani, wygląda. <laughs> Samych smacznych dni.